Witajcie serdecznie na moim vlogu Dubaj po mojemu. I dzisiaj zgodnie z zapowiedzią zabieramy Was na wycieczkę w najwyższe góry w Zjednoczonych Emiratach Arabskich, czyli Jebel Jais. Byliśmy tu już wcześniej, odcinek możecie też zobaczyć na naszym kanale, a dzisiaj zabieramy Was na wycieczkę po górskim szlaku. Usiądźcie sobie wygodnie i przygotujcie się na piękne widoki. A tu jest mapa. Temperatura w Dubaju około 35 stopni. W górach spodziewaliśmy się dużo chłodniejszej temperatury, około 10 stopni mniej, tak zawsze mówią, że powinno być. Ale okazało się jednak, że też było ponad 35 stopni. Wejście na szlak kosztuje 7 dirhamów od osoby i trzeba mieć odpowiednie obuwie i odpowiednią ilość wody, bo czasami strażnicy sprawdzają, kto ile ma wody i jakie ma buty i mogą na szlak nie wpuścić. Podejście od samego początku jest dosyć strome, jest dużo kamieni, skał i kamiennych schodów. W tym upale zatrzymywaliśmy się przy każdym punkcie odpoczynku i mimo motywacji nie daliśmy niestety rady dojść na szczyt. Słońce było dla nas bezlitosne. Widoki jednak wynagrodziły nam wszystko.
Do pierwszego kilometra jest kilka punktów zacienionych, przy których można usiąść, odpocząć i schować się trochę przed słońcem. W dalszej części szlaku już chodzi się bez żadnego cienia w pełnym słońcu, więc trzeba dobrze się do tego przygotować i mimo że mieliśmy nakrycie głowy, mieliśmy odpowiednią ilość wody, to jednak niestety nie daliśmy rady w tym słońcu pokonywać tych wysokości. Ale z pewnością wrócimy tutaj w chłodniejszym sezonie, żeby pokazać Wam i zobaczyć widoki z samej góry. Jak widzicie, szlak jest bardzo kamienny, jest dużo skał i wspinania się po kamiennych schodach, więc dobrze mieć obuwie, które ma dobrą przyczepność podeszwy. Bo jeżeli będzie wyślizgana podeszwa, to możecie się tutaj na tych kamieniach ślizgać, więc zadbajcie o to, jeżeli ktoś się wybiera, żeby mieć odpowiednie obuwie z podeszwą, która ma dobrą przyczepność do kamiennego podłoża.
Dla mieszkańców Dubaju to coś wyjątkowego. Jest to prawdziwe spotkanie z naturą, ciszą i górami.
Po powrocie na parking pojechaliśmy do restauracji, która znajduje się w najwyższym punkcie w Emiratach. I aby się tam dostać, trzeba wcześniej zarezerwować stolik. Po podaniu numeru rejestracji strażnikowi przepuszcza nas w dalszą drogę.
Restauracja jest mała i kameralna, jedzenie jest bardzo dobre. Jak fajnie podzielone. Nie? Breakfast. W pobliżu znajduje się również najdłuższy na świecie zipline, który ma aż 2 km 83 metry długości. Ciekawa jestem, czy ktoś z Was był i się wybiera. Koniecznie napiszcie w komentarzu.
Obok restauracji jest również drugie wejście na ten sam szlak, na którym my byliśmy, więc wygląda to, że można z tego miejsca, którym byliśmy wcześniej, dojść do tego miejsca właśnie tym szlakiem. Tak przynajmniej wyglądało to na mapie. Tu od strony restauracji jest dosyć strome podejście po kamiennych schodach, ale warto się tam wdrapać, żeby zobaczyć te niesamowite widoki.
O.
No, to jest też Fruwali.
Bo stąd oni już nie tak. Oni po prostu, tak, bo oni po prostu tam robili tą dłuższą.
Myślisz, że się tam przenieśli?
Jak zrobili, to tu zamknęli.
Dajcie proszę znać w komentarzu, kto z Was zna to miejsce albo planuje je odwiedzić w najbliższym czasie. Subskrybujcie, żeby nie przegapić kolejnych odcinków z naszych podróży po Emiratach. Mam nadzieję, że ta wycieczka bardzo Wam się podobała. Odpoczęliście, zrelaksowaliście się, poznaliście kolejną część, kolejne ciekawe miejsce w Emiratach i dziękuję bardzo za Wasz czas, za wszystkie kciuki do góry, za wszystkie Wasze komentarze, które są mega motywacją dla mnie do kontynuacji pracy na kanale Dubaj po mojemu. Życzę Wam wszystkim miłego tygodnia i do zobaczenia w kolejnym odcinku lub do zobaczenia w Dubaju.